Siema, to jest Sztruks. Dzisiaj zrobimy beat w stylu schafter.
Restaurant Posse.
Schafter, właściwie Wojciech Laskowski, to polski raper, piosenkarz, producent muzyczny oraz reżyser teledysków i autor tekstów. Wychowywał się w Jaworznie i początkowo zajmował się produkcją. Pierwszy utwór z wokalem pod tytułem Dead in Designer Clothes stworzył w czerwcu 2016 roku i opublikował go na SoundCloudzie pod pseudonimem Restaurant Posse. Jeszcze był producentem, to opublikował swoje bity na kanale YouTube Kstyk. 31 października 2018 roku został wydany jego debiutancki mini-album Horse the View. Horse the Horse the Kurwa. Dystrybucją nagrania w formie fizycznej zajęła się wytwórnia Asphalt Records. Schafter w swoich kawałkach utrzymuje klimat retro. W swoich tekstach śpiewa o grach, sukach oraz pieniądzach. Robiąc ten beat, wzorowałem się nutą Miami 1999 oraz nutą Candy Doll. Zacząłem od znalezienia sampla. Git. Wrzuciłem go do Serato i pociąłem go w taki sposób. Gitarka jest smutna, lo-fi oraz pocięta jak przeciętny londyński drillowiec. Wrzuciłem to sobie na mikser oraz dodałem EQ, którym uciąłem i niskie, i wysokie częstotliwości. Dodałem również vintage chorus, żeby sama gitara była taka vintage'owa, stara, no i kurwa jak z płyty winylowej. Jak słuchałem nuty Miami 1999, zczaiłem się, że Schafter tam nie dodał własnego basu. Więc ja dodałem basówkę, która powtarza nuty z sampla. Wszedłem do Labsa, wziąłem gitarę basową i zrobiłem taki pattern powtarzający naszą pociętą gitarę. Chunky as fuck. Wrzuciłem ją na mikser, uciąłem wszystkie wysokie częstotliwości, ale znowu dodałem vintage chorus, żeby basówka się zgrała z samplem, żeby to wszystko brzmiało jak autentycznie jeden kurwa sample. Perkusja. Jeśli chodzi o perkusję, to wziąłem kick, taki snare, skompresowany hi-hat, winylowy hi-hat, loop z New Magic Wand Tylera Zwykły hi-hat oraz trapowy snare. Wrzuciłem wszystko na master na czwórkę oraz dodałem EQ, w którym wyciąłem wszystkie niskie częstotliwości oraz lekko obniżyłem wysokie. Oraz dodałem Ozone Imager, żeby perkusja latała po słabach. Dzięki czemu perkusja brzmi właśnie w ten sposób. Tutaj Bartek z przyszłości, ponieważ już w sumie nagrałem wszystko, ale zapomniałem powiedzieć, że beat jest na 111 BPM-ach. Elo. Na koniec dodałem dźwięki płyty winylowej, dźwięk podnoszenia telefonu oraz Kill Bill Riser, na który to dodałem EQ, który robiłem jak Poe oraz Fruity Delay. Jako ostatnie dodałem fill perkusyjny, który skopiowałem. Jeden spanowałem na lewo, drugi na prawo. I to jest w sumie cały beat. Daj suba, gnoju, bo twoje beaty dalej będą brzmieć tak chujowo, jak brzmią. Elo.